Film rozpoczyna się w spokojnej podmiejskiej okolicy, gdzie nastolatka o imieniu Gracie idzie w kierunku szkoły. Tuż za nią drogą przejeżdża samochód. Gracie zdaje się rozpoznawać osobę w samochodzie i powoli kieruje się w jego stronę. Następnie scena przenosi się do Abe'a, podupadłego detektywa, który ledwo sobie radzi. Musi polegać na tabletkach, aby utrzymać koncentrację, a jego kłopoty finansowe zmusiły go do dzielenia ciasnego mieszkania ze współlokatorem. Niedługo potem jego zaniepokojeni rodzice wpadają z wizytą, zszokowani brudem i nieładem panującym w jego domu. Próbując zachować twarz, Abe upiera się, że dostał ważną sprawę, ale rzeczywistość jest o wiele bardziej żałosna, został zatrudniony do zbadania, czy ktoś jest gejem, czy nie. Później tej nocy Abe udaje się do lokalnego baru na kufel piwa, ale zostaje ostrzeżony przez innych, że facet o imieniu Rory również tu jest. Abe mimo to decyduje się zostać, co kończy się pobiciem na parkingu. Dowiadujemy się, że Abe był niegdyś ukochanym dziecięcym detektywem miasta i mając zaledwie 13 lat rozwiązał swoją pierwszą sprawę zaginionych pieniędzy ze zbiórki pieniędzy, przypisując ją łobuzowi z sąsiedztwa, Rory'emu. Następnie film powraca do dzieciństwa Abe'a, kiedy prowadził swoją agencję detektywistyczną z domku na drzewie. Nastolatkowie z całego miasta przychodzili do niego z małymi problemami, takimi jak zagubione przedmioty czy zdradzający chłopcy, a Abe rozwiązywał je z łatwością. Był tak inteligentny, że oglądając filmy, już w pierwszych scenach dostrzegał złoczyńcę i zakończenie. To przyniosło mu reputację i wkrótce całe miasto zebrało wystarczająco dużo pieniędzy, aby zapewnić mu odpowiednie biuro. Asystentką Abe'a była córka burmistrza, Gracie, a on płacił jej napojami gazowanymi. Pewnego dnia dyrektor Erwin przyszedł zgłosić zaginięcie pieniędzy ze zbiórki, a Abe, używając swojego sprytu, szybko wydedukował, że winowajcą jest Rory. Nawet policjanci zwykli pojawiać się w jego biurze, aby rozwiązać swoje własne problemy związane z przestępczością. Ale wszystko zmieniło się w dniu, w którym Gracie, jego zaufana asystentka, zniknęła w drodze do szkoły. Jej nagłe zniknięcie wstrząsnęło całym miastem i pomimo wszczęcia przez policję pełnego śledztwa, mijały tygodnie bez żadnych tropów. Pogrążeni w żałobie mieszkańcy zwrócili się do Abe'a jako jedynej nadziei. Przez miesiące starał się jak mógł, obsesyjnie poszukując drobnych wskazówek i podpowiedzi. Ale wszystkie jego wysiłki okazały się daremne, a biedny nastolatek nigdy nie został odnaleziony. To oznaczało koniec dzieciństwa Abe'a i początek długiej spirali upadku. Wracając do teraźniejszości, Abe zostaje obudzony przez swojego nowego asystenta, który ujawnia, że jest już spóźniony do pracy. Wciąż obolały po pobiciu, powoli udaje się do biura, przyciągając pełne dezaprobaty spojrzenia mieszkańców miasteczka, którzy kiedyś go uwielbiali. Abe wkrótce dociera do swojego biura i wyjaśnia Lucy, że został pobity przez Rory'ego, który wciąż jest wkurzony za zawieszenie 20 lat temu. Potem wycofuje się do swojego małego biura i wraca do swojej zwykłej rutyny przyjmowania drobnych spraw, takich jak znajdowanie zaginionych kotów i ustalanie, czy ktoś kłamie. Sytuacja Abe'a stała się tak żałosna, że później w domu musiał poprosić współlokatora o zakup papieru toaletowego.
Następnego ranka, kiedy Abe przybywa do swojego biura, zastaje nastolatkę o imieniu Caroline czekającą na niego. Spodziewa się kolejnej bezużytecznej sprawy, ale szczęka mu opada, gdy ujawnia, że jej chłopak, Patrick, został zamordowany 17 ranami kłutymi. Wieczorem Abe udaje się do domu swoich rodziców na kolację, gdzie zgromadzili się również inni krewni. Nastrój jest niezręczny, ponieważ wszyscy oferują wymuszone uśmiechy i protekcjonalne komentarze, aby podnieść go na duchu. Następnie Abe oznajmia, że w końcu dostał prawdziwą sprawę, pierwsze śledztwo w sprawie morderstwa w całej swojej karierze. Jego ojciec natychmiast zaczyna się martwić i mówi, że nie powinien brać tej sprawy, sugerując, że jest to znacznie powyżej jego kompetencji. Ale to tylko rozwściecza Abe'a, który wykrzykuje wszystkim, że kiedyś był geniuszem i jest więcej niż gotowy, aby podjąć się tej sprawy. Następnego dnia Abe rozpoczyna śledztwo od przesłuchania Caroline. Pyta, czy Patrick miał wrogów, zażywał narkotyki lub był zaangażowany w coś dziwnego, jak kult demonów. Ona jednak zaprzecza wszystkiemu, mówiąc, że jej chłopak był prymusem w klasie i naprawdę dobrą osobą. Nieskazitelny wizerunek Patricka nie pozostawia Abe'owi wiele do myślenia, ale jest pewien, że chłopak coś ukrywał. Później Abe i Caroline postanawiają przesłuchać przyjaciół Patricka i udają się do domu kujonowatego kolegi z klasy o imieniu Calvin. Na początku dzieli się on trywialnymi szczegółami, takimi jak to, że Patrick zbierał kapsle od butelek i był dziwnie niecierpliwy w stosunku do osób niepełnosprawnych. Ale potem rzuca szokującą rewelację, że Patrick miał drugą dziewczynę. Miał jej zdjęcie w swojej szafce, na którym była całkowicie naga, z wyjątkiem maski tygrysa. Caroline jest oszołomiona i nie chce w to uwierzyć, ale Calvin upiera się, że mówi prawdę. Tego wieczoru Abe i Caroline siedzą w restauracji, ona wciąż jest wstrząśnięta wcześniejszymi rewelacjami. Wyjaśnia, że lubiła Patricka, ponieważ różnił się od innych. Zwykł umieszczać orygami w jej szafce przed ważnym testem lub wydarzeniem. Abe pyta, skąd wiedziała, że to od niego, na co Caroline odpowiada, że to dlatego, że Patrick był jedynym Azjatą w szkole. Pomimo wszystkiego, co się wydarzyło, nadal chce kontynuować śledztwo i dowiedzieć się, kto jest zabójcą. Później tej nocy Abe i Caroline zakradają się do szkoły, mając nadzieję na znalezienie zdjęcia tajemniczej dziewczyny w szafce Patricka. Kiedy docierają na miejsce, odkrywają, że szafka została już wyczyszczona przez policję. Ale Caroline ujawnia, że wciąż ma kurtkę swojego chłopaka, prowadzi go do swojej szafki i wydobywa kurtkę. Abe sprawdza każdą kieszeń i w końcu znajduje butelkę nielegalnych tabletek, pozostawiając oboje oszołomionych. Następnego ranka, przed pójściem do pracy, Abe połyka jedną z tabletek, ciekawy, co tak naprawdę robi. Odwiedza też kilku ćpunów z sąsiedztwa i pokazuje im buteleczkę. Abe obiecuje im ją oddać, jeśli wyjawią, do czego służy. Chłopcy badają ją i wyjaśniają, że pigułki nazywane są wzmacniaczami ego, rzadkim rodzajem narkotyku używanym do sztucznego zwiększania poczucia własnej wartości. Są one dość drogie na rynku i zwykle potrzebują trochę czasu, aby zacząć działać po spożyciu.
Zaintrygowany Abe pyta, gdzie można je dostać, a chłopcy kierują go do lokalnego sklepu ze słodyczami. Wspominają, że aby dostać tabletki, trzeba udawać ból głowy. Scena przenosi się na zewnątrz sklepu, gdzie Abe z niepokojem czeka na powrót Caroline. Ale ona wkrótce wychodzi, trzymając tylko rożek do lodów, dając jasno do zrozumienia, że chłopcy ich okłamali. Nagle pigułka zażyta wcześniej przez Abe'a zaczyna działać, a on idzie stawić czoła chłopcom z przypływem pewności siebie. Pokonuje ich przywódcę i żąda informacji, kto jest prawdziwym dostawcą. Wyrywa mu butelkę, a przestraszony chłopak ujawnia, że sprzedaje je lokalny gang Czerwonego Buta i próbuje ostrzec, że pigułki są niezwykle uzależniające. Po tym udaje się prosto do miejscówki śmiertelnego gangu i umawia się na spotkanie z przywódcą. Niepohamowany Abe konfrontuje się z nim twarzą w twarz i nalega na rozmowę o Patricku, ale przywódca nie traktuje go poważnie i po prostu mówi nie. Nie mając nic do pokazania po wizycie, Abe wychodzi z miejscówki i okłamuje Caroline, że nie mógł znaleźć przywódcy. Później Abe odwiedza dom Patricka, mając nadzieję na zebranie więcej informacji od jego rodziców, ale rozmowa szybko schodzi na dalszy plan. Kiedy wspomina o zażywaniu narkotyków przez Patricka i sugeruje, że mógł być zaangażowany w wiele związków, rodzice stają się wyraźnie zdenerwowani. W drodze do domu Abe odbiera telefon od swojej asystentki, która w końcu namierzyła konto Tiger Girl w mediach społecznościowych. Nie tracąc czasu, udaje się prosto pod jej adres i spotyka się z nią osobiście, tylko po to, by odkryć, że jest znacznie starsza od Patricka. Kiedy zaczyna przesłuchanie, dziewczyna wyjaśnia, że Patrick nie był w niebezpieczeństwie ze strony gangu Czerwonego Buta, w rzeczywistości wykorzystywali go do dystrybucji narkotyków. Okazuje się, że administracja szkoły miała dostęp do szafek wszystkich uczniów z powodu problemów z narkotykami. Ale ponieważ najlepsi uczniowie, tacy jak Patrick, byli zaufani i rzadko podejrzewani, pozostawali poza radarem, co czyniło ich idealną przykrywką. Abe jest zniesmaczony tymi rewelacjami, ale przynajmniej wie, że Patrick nie został zlikwidowany przez gang. Później Abe składa wizytę dyrektorowi Erwinowi w szkole, mając nadzieję, że uda mu się zgłębić przeszłość Patricka. Starzec nie oferuje zbyt wiele, ale wspomina, że Calvin powiedział kiedyś, że Patrick może być zamieszany w coś podejrzanego. Słysząc to, Abe nabiera pewności, że Calvin wie więcej o sprawie, więc później zakrada się do pokoju chłopca, aby znaleźć odpowiedzi. Abe szpera w szufladzie i znajduje notatkę, która szokująco ujawnia, że Calvin bardzo podkochuje się w Caroline. Próbuje wydobyć więcej informacji z komputera, ale nagle pojawia się Calvin, zmuszając Abe'a do ukrycia się w szafie. Co gorsza, biedak jest zmuszony obserwować, jak kujon gra non-stop w gry na swoim komputerze przez wiele godzin. W nocy Calvin w końcu wychodzi na kolację, dając Abe'owi szansę na ucieczkę. Ale po raz kolejny jest zmuszony ukryć się w szafie, gdy siostra Calvina idzie na górę, żeby się wysikać. Tym razem jest zmuszony ukryć się w szafie dziewczyny. Mijają kolejne godziny, a Abe potajemnie obserwuje, jak mała dziewczynka rozmawia przez telefon ze swoimi przyjaciółmi. Dziewczynka wkrótce zasypia. Ale niestety Abe kicha i to ją budzi. Następnie scena przenosi się na posterunek policji, gdzie starszy oficer pociąga za sznurki, aby wyciągnąć Abe'a z kłopotów.
Wie, że Abe nie jest złym człowiekiem, ale ostrzega go, by nigdy więcej nie robił takich numerów. Policjant radzi również Abe'owi, aby porzucił tę detektywistyczną grę i od teraz zajął się czymś produktywnym. Od tego dnia życie Abe'a zaczyna się rozpadać. Gazety uznają go za dziwaka, więc spędza cały dzień w domu, nadużywając alkoholu i narkotyków. Jego praca detektywistyczna również zostaje zatrzymana, a on ignoruje każdy telefon od Caroline. Pewnego ranka pojawia się przed jego drzwiami i mówi mu, że ktoś zostawił orygami w jej szafce. Abe ledwo reaguje i mówi, że to prawdopodobnie od Calvina, który potajemnie się w niej podkochiwał. Po prostu wręcza jej notatkę, którą znalazł przed wyjściem. Mija kilka kolejnych dni, a uzależnienie Abe'a od narkotyku przybiera jeszcze mroczniejszy obrót. Spędza noce w oszołomieniu, przekraczając granice alkoholu i narkotyków. Pewnego ranka budzi się w śmietniku, zupełnie nagi i cuchnący wszystkim, czym się stał. Później Abe otrzymuje telefon od Caroline, która ujawnia, że jest u jego drzwi. Okazuje się, że zadzwonił do niej ostatniej nocy pod wpływem alkoholu, obiecując rozwiązać sprawę za wszelką cenę. To okazuje się być bardzo potrzebnym impulsem dla Abe'a, więc udaje się do domu Caroline. Tam oboje dzielą się swoimi smutkami i łączą się z tym, jak nieszczęśliwe stało się ich życie. Później Abe wraca do swojego biura po raz pierwszy od tygodni i zastaje je w kompletnym chaosie. Okazuje się, że jego asystent miał kilku przyjaciół pod jego nieobecność, ponieważ i tak nie było żadnych klientów. Abe znajduje na stole orygami, które zostawiła dla niego Caroline. Kiedy je otwiera, jego oczy rozszerzają się, jakby rozpoznał dokładnie ten wzór. Wkrótce potem Abe udaje się prosto do domu rodziców i wyciąga stare pudełko zawierające wskazówki ze śledztwa Gracie. W środku znajduje kartkę papieru z dokładnie takim samym wzorem zagięcia jak orygami. To odkrycie uświadamia Abe'owi, że osoba, która porwała Gracie, jest tą samą, która wysyła orygami do Caroline, więc dzwoni do niej i ostrzega ją, aby pozostała w domu. Następnego ranka Abe odwiedza matkę Gracie, która przez ostatnie 20 lat nie ruszała pokoju córki. Gdy zagląda do szuflady, znajduje dokładnie to samo orygami, potwierdzając swoje podejrzenia. Problem w tym, że Abe nadal nie ma pojęcia, kto mógł je podarować. Tej nocy Abe udaje się do baru, aby się zrelaksować, ale nastrój zmienia się, gdy barman wspomina o Rorim. Mówi Abe'owi, że nadszedł czas, aby przeprosić za zawieszenie Roriego te wszystkie lata temu. Abe odmawia, ale barman zapewnia, że Rory nigdy niczego nie ukradł i dlatego od tamtej pory nosi sobie tyle nienawiści. Gdy Abe to słyszy, przez jego umysł przechodzi seria retrospekcji i w końcu dociera do niego, że Rory został wrobiony. Teraz wie, kto jest prawdziwym sprawcą tego wszystkiego. Nie tracąc czasu, Abe pędzi do domu wspomnianej osoby i włamuje się do środka. Szpera w rzeczach, aż znajduje sejf, który otwiera spinaczem do papieru. W środku Abe w końcu znajduje lubieżne zdjęcie drugiej dziewczyny Patryka, pozostawiając go w szoku. Ale wtedy przybywa właściciel domu, zmuszając go do ukrycia się pod łóżkiem. Ale nieostrożny Abe zapomina wyrzucić spinacz, co powoduje, że zostaje znaleziony.
W następnej scenie Abe staje twarzą w twarz z właścicielem, którym okazuje się nie kto inny jak dyrektor Erwin. Abe chłodno przypomina mu o pierwszej sprawie, jaką kiedykolwiek prowadził i mówi, że mógł popełnić błąd, wplątując niewłaściwego dzieciaka. Oskarża Erwina o zainscenizowanie tej sprawy, aby sprawdzić jego umiejętności, zaledwie tydzień przed zniknięciem Gracie. Abe wierzy teraz, że jego porażka dała dyrektorowi pewność siebie, by posunąć się naprzód z czymś znacznie bardziej złowieszczym. Erwin stanowczo zaprzecza oskarżeniom, ale Abe się nie wycofuje. Ujawnia, że znalazł zdjęcie skradzione z szafki Patricka, zdjęcie dziewczyny w tygrysiej masce. Abe wie, że Erwin miał obsesję na punkcie Caroline i założył, że dziewczyna na zdjęciu to ona. Wierząc, że Patrick ją zbezcześcił, Erwin zlikwidował go w przypływie złudzeń i wściekłości. To ujawnia, że starzec jest w rzeczywistości pedofilem, który żeruje na nastoletnich dziewczynach. Zdając sobie sprawę, że został złapany, Erwin w końcu pęka. Przyznaje, że porwał Gracie te wszystkie lata temu, ale mówi, że nie przeżyła długo po tym, jak oddał ich córkę. W niepokojący sposób ujawnia, że córką jest Caroline, którą musiał porzucić w kościele. Przyznaje się również do zlikwidowania Patricka, a następnie szyderczo gratuluje Abe'owi, że w końcu rozwiązał swoją pierwszą sprawę morderstwa. Po tym Erwin wyciąga nóż, pozornie chcąc zaatakować Abe'a. Ale zamiast tego dźga się wielokrotnie w klatkę piersiową, kończąc swoje żałosne życie. Przerażony Abe rzuca się do lodówki i wypija butelkę piwa. I właśnie wtedy jego wzrok pada na rzędy napojów gazowanych, starannie ułożonych w środku. Ten drobny szczegół nagle rzuca mu się w oczy i dociera do niego fala świadomości. Zaniepokojony Abe podchodzi do pobliskiej szopy i otwiera drzwi. Ku jego całkowitemu szokowi, w środku znajduje Gracie, wciąż żywą, ale bardzo słabą i niedożywioną. W następstwie Abe opowiada, jak jego życie zaczęło się zmieniać. Stał się bohaterem narodowym, gubernator wręczył mu medal, a co najbardziej satysfakcjonujące, Rory w końcu uścisnął mu dłoń. Później Abe wraca do swojego biura i zastaje Caroline czekającą na niego. Wciąż przetwarza bolesną prawdę, że jest wynikiem wymuszonego związku, ale przynajmniej teraz ma odpowiedzi. Abe pyta, czy jej mama, Gracie, już się z nią skontaktowała, ale Caroline mówi, że jest tylko dzieckiem. W ostatniej scenie rodzice Abe'a odwiedzają jego dom i są oszołomieni, widząc, jak wiele się zmieniło. Mieszka teraz sam, a miejsce jest czyste i zorganizowane. Rodzice uśmiechają się i wyrażają dumę z tego, jak daleko zaszedł, ale on pozostaje ponury. Kiedy pytają, co się stało, Abe nagle zaczyna płakać i w tym momencie film się kończy. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.